Ranking miast. Praga. To jest chyba, to nie jest, to jest ranking tych krajów. Praga. Nie za bardzo, no ale niech będzie. Nowy Jork. Ogólnie to ja tak sobie lubię Nowy Jork, ale no może być. Sydney bardzo chciałabym zwiedzić. 2. Dubaj 1. Bardzo chciałabym zwiedzić Dubaj. Amsterdam. Nie wydaje mi się. Tokio jest faktycznie mega ładne. Zwłaszcza te sakury w Japonii, ale jednak nie wiem. <clears throat> San Francisco. San Francisco damy na 8, bo nie wiem. Los Angeles kiedyś bardzo bym chciała, ale teraz jak jest po tym spaleniu, to tak sobie. Barcelona bardzo, 3. No i 4 Mexico City. Jedyne, co mi się nie zgadza, to Mexico City powinno być tak na szóstce, Nowy Jork może być trochę wyżej, niżej znaczy. Ja się z wami żegnam, taki jest mój ranking, a wasz ranking jaki jest?